Cześć Wam. Dzisiaj chciałem się z Wami spotkać tak troszeczkę w inny sposób. Chciałem przeczytać Wam coś, co przeczytałem na stronach władz szwedzkich. A chodzi tutaj o to, że władze szwedzkie sporządziły taki raport dotyczący ewentualnych wydarzeń, które mogą nastąpić w wypadku, gdy zabraknie energii elektrycznej. Trzeba wziąć poprawkę na to wszystko, bo to, co oni tutaj opisali, ja uważam, że w Polsce, a nawet w Szwecji, będzie przebiegało w dużo dynamiczniejszy sposób. Przeczytam wam to, ok? Pierwsza minuta po wyłączeniu prądu. Czyli co, siedzicie w domu, wyłączają prąd. Wyłączają, albo ktoś wyłączył, albo rozwalona została elektrownia, no nie wiadomo. Pierwsza minuta. Sygnalizacja świetlna przestaje działać, tak? Pompy na stacjach benzynowych nie działają. Oświetlenie ulic nie działa. Bankomaty nie działają. Większość sklepów nie może funkcjonować. To jest od pierwszej minuty, gdy one nie mogą te sklepy normalnie funkcjonować, ale wiadomo, że ludzie tam będą czekać, może płacić gotówką, jeżeli się da, chociaż Szwedzi nie przyjmą za żadne skarby świata gotówki, jeżeli nie mają uruchomionej kasy, do której mogliby pieniądze schować. Więc to się wszystko dzieje w pierwszych minutach. Dalej, po 45 minutach piszą, że zaczynają zamykać się banki, bo wiadomo, nie działają, nic nie działa, bank nie może być otwarty, jest to jakieś tam, prawda, ryzyko, że może być jakiś napad czy coś. No więc zamykają banki. Ja to wszystko przetłumaczyłem tutaj, napisałem sobie to ręcznie, czytałem i tłumaczyłem. Po 45 minutach, tak, banki się zamykają. Sklepy zamknięte już prawie wszystkie. Lodówki i zamrażarki nie działają. Powstaje taka troszkę mała panika, bo nie wiadomo, co z tym wszystkim zrobić, bo jest tyle jedzenia pomrożonego i co z tym dalej będzie. Po 3 godzinach. 3 godziny nie działają już, nie ma już prądu, tak? Przestają działać nadajniki telefonii komórkowej. Przestają działać. No, nie wszystkie, niektóre mają więcej, trochę dłuższy niż 3 godziny pojemność baterii, niż 3-godzinną pojemność baterii, także mogą działać trochę dłużej, ale no tak mniej więcej 3-4 godziny i już nie mamy, prawda, połączeń te komórkowych.
Także wiecie, no nigdzie się nie dodzwonisz, ani na pogotowie, ani na straż pożarną, ani do przedszkola, że dziecko odbierzesz. No po prostu nic nie działa, tak? Nie możesz nigdzie zadzwonić. Patrzysz, sklepy zamknięte, ciemno w witrynach, prawda? Akurat dzisiaj mamy piękny dzień, bo jest coraz cieplej. Temperatura dzisiaj nawet 8 stopni, mimo że to w Szwecji, ale no wiadomo, środek zimy, krótkie dni, wyłączają prąd. Po 3 godzinach już się nigdzie nie możesz dodzwonić. Po 3 godzinach już sklepy są pozamykane. No i teraz patrzymy dalej. Co się dzieje po 6 godzinach? Po 6 godzinach padają ostatnie nadajniki telefonii komórkowej, takie już ostatnie kompletnie. Padają jakieś tam specjalne, podobno są nadajniki służb, czyli policja, straż pożarna, pogotowie i tak dalej. Też padają po 6 godzinach, także nie mogą się ze sobą nawzajem porozumiewać. Nie mogą do siebie zatelefonować, ani z sobą się połączyć. Pewnie są jakieś radiostacje, jak UKF-ki, które mają pewnie zasilanie na przykład z akumulatora samochodowego i tak dalej, ale generalnie normalne łącza już nie działają. Musisz osobiście iść na straż pożarną, jeżeli dom ci się pali, czy zanieść, czy zawieźć kogoś do szpitala. Wiadomo. Dobra, po 8 godzinach przestaje lecieć woda z kranu. Nawet już nie tylko ciepła, ale nawet zimna. I tutaj ukłon do państwa z PiSu. Wszystkich tych, co popierają PiS. Że jak przestanie lecieć ciepła woda z kranu, to dostaniecie gęsiej skórki. A jak przestanie lecieć w ogóle woda, to wtedy dostaniecie rozwolnienia. Bo będziecie wiedzieli, że jak 6 godzin nie działa, nie ma prądu, przestaje działać światło, przestaje płynąć woda z kranu, która była dla was, <clears throat> że tak powiem, zabezpieczeniem, takim można powiedzieć, no gwarancją dobrobytu, że póki jeszcze ciepła woda leci, no to jeszcze nie jest tak źle. No niestety po 6 godzinach już może przestać lecieć w ogóle. Po 8 godzinach, jak już powiedziałem, przestaje lecieć ciepła woda. Zaczynają się ciężkie chwile dla niektórych w niektórych szpitalach, no bo powłączane są agregaty prądotwórcze, jakieś na początku baterie, takie duże składowiska, mają pewnie jakieś magazyny akumulatorów, które są naładowane. No ale jak to przestaje wszystko działać, no to zaczynają uruchamiać już agregaty prądotwórcze. No jak długo to wystarczy, to nie wiadomo. No operacji normalnej nie wiadomo, czy można przeprowadzić. Nie znam się na tym, to o tym już będzie wiedział ktoś lepiej, kto pracuje w szpitalu.
Ale zaczynają się ciężkie chwile dla niektórych. Po 12 do 24 godzin żywność w zamrażarkach jest już rozmrożona. Czyli jeżeli nie masz jakiejś kuchenki spirytusowej, jeżeli nie masz jak to ugotować, uwędzić, no nie wiem, upiec, no to wszystko idzie się chrzanić. Można włożyć worek czarny, tak jak tam wkładają Rosjan i Ukraińców i wywalają do masowych grobów, bo nie nadążają jedni i drudzy chować ludzi. Także to nie jest tak, że to są masowe groby związane z tym, że jakieś tam przestępstwo zostało popełnione, tylko dlatego, że ginie tyle ludzi. Na przykład w Bachmucie średnio obliczono, że życie jednego Ukraińca w czasie walk z Rosjanami to 4 godziny. Także, no więc tak jak już powiedziałem, pakuje się po tym czasie jedzenie w worki można wyrzucić do śmieci, chyba że się coś z nim zrobi. Dobra, teraz idziemy dalej. Po 2 do 7 dobach są już wszystkie miejsca pracy zamknięte. Zaczyna być naprawdę ciężko. W mieszkaniach robi się naprawdę bardzo, bardzo zimno, bo przez jakiś czas tam, wiadomo, ściany utrzymają temperaturę, no ale już po 2 dobach, 3 dobach, to już jest naprawdę zimno, prawie jak na dworzu. Więc tu okazuje się, że mieszkający na wsi radzą sobie dużo lepiej, jeżeli mają jakiś opał, jeżeli mają jakiś kominek, jakiś opał, który mogą z nich palić. Sytuacja robi się naprawdę desperacka, zwłaszcza rodzin z małymi dziećmi. Pomyśleliście sobie o tym kiedyś, jeśli macie małe dzieci, co to będzie, jak nie będzie pieluch? Dziecko zerżnie się w majty, a gdzie to wypierzesz? W wodzie, która nie leci z kranu? Wypierzesz to w czym? W rzece? Tutaj się sprawdzą na pewno tetrowe pieluchy, a są takie, także kupujcie. Są takie pieluchy tetrowe, które wyglądają normalnie jak zwykłe pieluchy, jak takie pampersy albo takie pieluchomajtki. Są takie. Wystarczy kupić tam, bo nie wiem, z 6 par, one są dosyć drogie, ale jak kupisz ich z 6 par, to możesz na okrągło prać, nie? Także ci, co nie mają ci, co mają małe dzieci, naprawdę będą mieli problemy. Pomocy od rządu i władz miasta już nie możesz się spodziewać, bo one mają same masę problemów, z którymi sobie nie radzą. Służby ratunkowe są już wypalone, wycieńczone, bo to są ludzie, którzy pracują i muszą cały czas ludziom pomagać, tak? Pracowały, prawda, przez 7 dni. Po 8 do 21 dniach czarny rynek oraz gigantyczny wzrost cen ogarnia cały kraj. Powstaje handel wymienny i pojawiają się pierwsze gangi przestępcze, które przejmują niektóre gałęzi handlu. No właśnie.
Pomyślcie, są w waszych miastach ludzie, którzy znani są przez was, to są przestępcy. W takich czasach będą jeszcze gorszymi przestępcami. W takich czasach będą bezwzględni. Oni bezwzględnie kradli, rabowali, sprzedawali narkotyki, to teraz bezwzględnie będą zabijać nawet za kromkę chleba. Wierzcie mi. To już jest scenariusz, który jest już znany z niejednego kraju na świecie. Grabieże oraz wandalizm rozprzestrzeniają się z piorunującą prędkością. No tutaj autor tego, który to opisywał tego raportu, pisze, że najprawdopodobniej to wszystko się zacznie dziać na jeszcze wcześniejszym etapie. Stan wyjątkowy może już zostać wprowadzony, więc do akcji wkroczy policja i wojsko. Większość z nas takich sytuacji w życiu nie doświadczyła. Właśnie tego doświadczają Ukraińcy i Rosjanie i inni ludzie, którzy mieszkają na Ukrainie. Będzie długo ciemno i zimno. Zastanówcie się nad tym, jak się do tego przygotować. Szwedzki rząd stwierdził, że każdy powinien być przygotowany na takie sytuacje, mieć prowiant i takie inne rzeczy, i ciuchy i w ogóle, na przynajmniej 72 godziny. Przynajmniej, jest tu bardzo mocno podkreślone, bo ja uważam, że na dużo dłużej. I pamiętajcie, nieważna jest ryba, lepsza jest wędka. To chodzi o to, żebyście mieli narzędzia do zdobywania pokarmu dla waszych rodzin, dla waszych żon, dla waszych dzieci. Tu tak tu jeszcze dopisałem, ten rząd opracował, ten raport opracował szwedzki rząd, ale większość tych wydarzeń będzie się działa na wcześniejszym etapie. I teraz na zakończenie powiem wam coś ciekawego. Dzisiaj mamy 2 marca. Miałem wysłać raport do takiej jednej komórki i tego raportu wysłać nie mogłem, bo są zakłócenia w działaniu sieci. Myślę sobie, co jest grane. Pokazane jest, że zakłócenia zaczęły się o godzinie 15 dnia poprzedniego, czyli 1 marca, ale zostaną na pewno rozwiązane do godziny 15 dzisiejszego dnia. Jednak ten napis potem zniknął i pojawił się nowy napis.
A ja tam zadzwoniłem i oczywiście trzeba było się ustawić w kolejkę telefoniczną, ale jest taka opcja, że możesz nacisnąć guzik 1 na przykład i wtedy odkładasz słuchawkę, oni do ciebie dzwonią, jak już nadejdzie twoja kolej, że nie musisz siedzieć z słuchawką przy uchu przez cały czas, tylko oni do ciebie oddzwaniają. No więc, no tak zrobiłem, tak? Było 16 osób przede mną, którzy tam się do tego biura chcieli dodzwonić. No niestety, to wiadomo, 16 osób na tam rozłożone na 45 czy tam 100 operatorów, no to powinno to dosyć szybko iść. No niestety szybko nie poszło, minęło 2, 3, 4 godziny, dalej nic. No więc pomyślałem sobie, że zadzwonię tam jeszcze raz. Wbijam jeszcze raz ten sam numer, który poprzednio wybiłem i w telefonie słyszę numer har ingen abonnent. Numer har ingen abonnent, czyli nie ma takiego numeru. Nie ma takiego numeru. Zaskoczony, bo ja byłem w czatu, byłem na kursie, na przerwie to właśnie robiłem, więc zadzwoniłem do mojej córki, która jest bardzo tam oczaskana w poruszaniu się po internecie, zaraz szybko zdobywa wiadomości i tak dalej. I powiedziałem do niej: Sandra, co tu się dzieje? Mówię, nigdzie nie mogę się dostać, nigdzie nie mogę się dodzwonić i tak dalej, nie? Ona mówi: poczekaj, zaraz sprawdzę, za chwileczkę mi czyta. Nie działają większość takich państwowych, prawda, biur. Nie działają niektóre łącza telefonii komórkowej. Nie działają też sądy. Mają problemy dosyć spore właśnie i to się rozszerza, to się rozszerza coraz bardziej. Nie wiem, czy to ma jakiś związek z tym, co się dzieje na Ukrainie, ale prawdopodobnie tak. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby hakerzy rosyjscy w podziękowaniu za to, że Szwedzi wysłali tam swoją broń, a są krajem neutralnym, zhakowali szwedzki system. Wcale by mnie to nie zdziwiło. No bo na to mi to wygląda. Od wczorajszego dnia zauważyłem, jak ostatnio obserwowałem jedną część frontu tam około Bachmutu, no to przez około 2-3 tygodnie ten front praktycznie się nie zmieniał. Przesunął się około 200 metrów. A od wczoraj do dzisiaj front w Bachmucie, jest taka strona Live Map, wpiszę sobie Live Map i potem taki znaczek musicie u góry nacisnąć, pozycjonowanie, nie? I tam sobie możecie tą mapę powiększyć. No to wokół Bachmutu zamyka się pierścień. Jak mówię, przez 3 tygodnie zmiana nie nastąpiła, nastąpiła tylko o 200 metrów. A w ciągu jednej nocy, wczoraj wieczorem, przed snem, nawet nie jedna doba, w ciągu jednej nocy front przesunął się o 6,5 kilometra. Także tam się bardzo mocno dzieje. Być może Rosjanie zaatakowali dużo mocniej, może właśnie ruszyli z tą wielką ofensywą, być może, to się okaże w ciągu najbliższych dni. I być może zaatakowali też tych, którzy atakowali ich, tak? Czy pomagali innym atakować ich. No, o tym się też niedługo pewnie dowiemy.
To byłoby na tyle. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Róbcie zapasy, bo naprawdę nie wiadomo, co nas czeka. A ty, facet, jeżeli masz dzieci małe, masz żonę, to odłóż picie piwa z kolegami na później. Najpierw zrób zapasy. Konserw, pieluch, wody pitnej, latarka, baterie, nóż i tym podobne rzeczy. Może jakaś kuchenka spirytusowa, czy coś w tym rodzaju. Zastanów się, bo żyjemy mniej więcej w takim czasie, w jakim żyła Ukraina jeszcze półtora roku temu. Więc być może niedługo my się znajdziemy w takiej sytuacji, a być może to mało powiedziane, według mnie na pewno się znajdziemy w takiej sytuacji. Bo muszę wam powiedzieć, że kilka dni temu, jakieś tam półtora tygodnia temu zrobiłem pewne wideo, w którym powiedziałem o tym, zwróciłem się właściwie do polskich żołnierzy, żeby absolutnie nie szli na wojnę z Rosją, że to nie ma sensu. Bo Rosjanie nie będą się patyczkować, nie będą walczyć i tak dalej, bo to oni nie są w stanie po prostu walczyć na te dwa fronty. Oni chcą, prawdopodobnie będą chcieli zaatakować Ukrainę też od północy, drugi, że tak powiem, stworzyć drugi front, ale polskie wojska ustawiły się blisko granicy z Białorusią. Podobno wszystkie czołgi, które jadą do Polski, są kierowane na granicę polsko-białoruską. Nie wiem, ile w tym prawdy, nie byłem tam. No w każdym razie to jest to, co słyszałem. Łukaszenka stwierdził, powiedział otwarcie, że on o tym, że to wiedzą, że służby to prześwietliły, że widzą, co się dzieje, że ślepi nie są. No i mogą się spodziewać, że Polacy się mogą spodziewać najgorszego. Ja powiedziałem tak, że skoro Rosjanie chcą zaatakować Ukrainę od północy jeszcze, no to nie będzie miał kto bronić granicy, albo ta obrona granicy polsko-białoruskiej będzie osłabiona. No więc Rosjanie prawdopodobnie uderzą taktyczną bronią jądrową. Długo nie musiałem czekać. Pierwsza wiadomość przyszła do mnie już 2 dni później. Jeden z chłopaków, którzy tutaj pracują w Szwecji, pracujący 3 tygodnie, a tydzień wolnego, 3 tygodnie, a tydzień wolno i ten tydzień zawsze spędza w Polsce. Wracając z Polski do Szwecji, płynął promem i mówi, że widział zawsze trochę statków, tam kilka statków, prawda, na morzu. Ale tym razem widział niemal rój rosyjskich okrętów wojennych. A wcześniej Rosjanie, dosłownie godziny wcześniej podali, że wysyłają tam swoje jednostki naszpikowane bronią jądrową.
To samo się dzieje, jeżeli chodzi o flotę czarnomorską. Zwiększyła się dwukrotnie. Jest 2 razy więcej okrętów, rosyjskich okrętów wojennych. No więc zwracam się do Was, żołnierze, po raz kolejny. Nie bierzcie w tym udziału, bo to nie ma sensu. Weźmiecie w tym udział, to weźmiecie udział w rozpętaniu III wojny światowej, która teoretycznie już trwa. Niedługo prawdopodobnie zobaczymy ją w pełnej krasie. Także zastanówcie się, chłopaki, co robicie. Bo jeżeli wy tam wjedziecie, a to nie nasza wojna. Białorusini nam nic nie zrobili. Rosjanie też jeszcze nam nic nie zrobili. Oczywiście, jeżeli mamy mówić o II wojnie światowej, to musimy też pamiętać o banderowcach, o fladze czerwono-czarnej, o kolorze, w którym się ostatnio Ursula von der Leyen w Parlamencie Europejskim ubrała się właśnie w takie kolory, żeby zademonstrować swoją więź z banderowcami. Więc to, co się teraz dzieje, no to jest bardzo niepokojące. I to, że ktoś odkrył, że policja odkryła piwnicę w Polsce z ponad 150 karabinami maszynowymi. No wiadomo, kogo na tym złapali. No ludzi, którzy u nas mieszkają. Ciekawe po co ci ludzie, ci banderowcy zbierali w Polsce broń, kałasznikowy i tak dalej, w ilości 150 sztuk i amunicję. Pomyślcie o tym, zanim zaczniecie wieszać niebiesko-żółtą flagę na swoich profilach na Facebooku. Bo żarty się skończyły i powoli zbliża się coś, co już żartem nazwać nie będzie można. Trzymajcie się, cześć.